Witam Państwa serdecznie na spotkaniu, którego głównym gościem jest pan doktor Krzysztof Kawęcki, którego serdecznie witam wśród nas. Natomiast ja na początku dokonam krótkiego podsumowania akcji Pogońmy Bolszewików z samorządu, w ramach której wymagaliśmy od kandydatów do władz lokalnych, aby podpisywali deklarację zobowiązującą do działań na rzecz usuwania z przestrzeni publicznej reliktów P R L-owskiej propagandy. Tak jak już w takiej nieoficjalnej części Państwu powiedziałem, pełną listę tych kandydatów umieścimy jeszcze dzisiaj wieczorem na stronie internetowej goń bolszewika kropka p l, więc jeśli Państwo chcą sprawdzić, czy akurat w Państwa miejscowości taki kandydat jest, to odsyłam na tą stronę. Natomiast ja teraz powiem o kilku przykładach i przedstawię taką bardziej ogólną statystykę, dosłownie w kilku zdaniach. Najwięcej kandydatów, yy, którzy podpisali tej deklaracji, to są kandydaci startujący z listy Prawa i Sprawiedliwości, pięćdziesiąt trzy. Ja jeszcze chcę tylko jedną rzecz zastrzec, że to są dane z dzisiaj mniej więcej około godziny dwunastej, ale jeszcze cały czas do wieczora te deklaracje z tego co wiem spływają, więc to się może troszeczkę zmienić, ale podejrzewam, że już się nie zmieni przynajmniej taki ogólny trend i raczej nie zmieni się to, że właśnie kandydaci z Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości najczęściej podpisywali te deklaracje, z tym, że też tutaj trzeba zastrzec, że w ramach tego komitetu spora grupa to są kandydaci rekomendowani przez prawicę Marka Jurka, czyli to są ci kandydaci, którzy zwykle są na miejscach numer cztery na tych listach, ale także i członkowie samego PiSu dosyć chętnie podpisywali. Na drugim miejscu Komitet Wyborczy Wyborców Ruchu Narodowego, trzydzieści osiem deklaracji do nas wpłynęło, z Kongresu Nowej Prawicy dwadzieścia pięć i ponad pięćdziesiąt deklaracji od kandydatów startujących z różnego rodzaju komitetów wyborczych wyborców lokalnych, czyli na przykład w stolicy to jest Warszawska Wspólnota Samorządowa, Miasto jest Nasze czy Komitet Warszawa dla Rodziny. Warto też odnotować, że w Chorzowie jest taki komitet, który się nazywa Chorzów Razem, komitet lokalny, i tam również praktycznie wszyscy kandydaci, którzy startują z tego komitetu, podpisali deklarację. Jeszcze może kilka mm, przykładów kandydatów w tych wyborach bezpośrednich, gdzie te nazwiska nie zajmą zbyt dużo czasu, czyli kandydaci na wójtów, burmistrzów lub prezydentów miast. Są to głównie kandydaci na prezydentów. W Gdyni podpisał kandydat na prezydenta Marcin Horała z Prawa i Sprawiedliwości, w Chorzowie pan Wojciech Kosiba z Komitetu Chorzów Razem, w Kielcach Dawid Lewicki, kandydat na prezydenta z Kongresu Nowej Prawicy, w Warszawie jako jedyny, jak do tej pory przynajmniej, Mariusz Dzierżawski, Komitet Warszawa dla Rodziny, i w Krasnymstawie kandydat na burmistrza z Prawa i Sprawiedliwości pan Henryk Młynarczyk. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że oprócz tej statystyki dotyczącej deklaracji przyznaliśmy pewne wyróżnienia. Nagrodę numer jeden dla samorządowca, który najwięcej już do tej pory zrobił w zakresie dekomunizacji, tutaj bez cienia wątpliwości dostała pani Olga Johann, wiceprzewodnicząca Rady Warszawy z Prawa i Sprawiedliwości, kandydatka w wyborach W tej chwili między innymi z Bemowa i chyba z dzielnicy Włochy również. Numer dwa, a numer dwa nie dlatego, że zrobił mniej, ale dlatego, że zrobił na niższym szczeblu, czyli na poziomie Rady Dzielnicy, ale obecnie kandyduje do Rady Miasta. Paweł Lisiecki, radny dzielnicy Praga Północ, już od trzech kadencji, w tej chwili kandydat Prawa i Sprawiedliwości do Rady Miasta Stołecznego Warszawy z Białołęki i Pragi Północ. To są te dwie osoby, które wyróżniliśmy specjalnym wyróżnieniem dotyczącym tego, co już do tej pory zrobili. Chcielibyśmy również podziękować bardzo mocno za wsparcie merytoryczne historykom, którzy nam pomagali w tej akcji, panu doktorowi Krzysztofowi Kawęckiemu, który również kandyduje i również podpisał deklarację, panu Leszkowi Żebrowskiemu, panu Tadeuszowi Płużańskiemu, panu profesorowi Janowi Żarynowi. Chciałbym również podziękować patronom medialnym na czele z obecnym tutaj portalem blogpress kropka p l, który najpełniej, najchętniej i najbardziej również chętnie z nami współpracuje już od lat i w tej akcji szczególnie to bardzo mocno widzimy i zachęcamy do tego, aby Państwo właśnie z portalu blogpress kropka p l korzystali, jeśli chcecie się na przykład dowiedzieć, co się dzie- co się dzieje ciekawego w Warszawie, nie tylko. Poza tym również portal W Polityce, Miesięcznik w sieci Historii, Tygodnik Polska Niepodległa patronowali naszej akcji, również o niej pisali, również inne media, między innymi środowisko Radia Maryja i Telewizji Trwam, środowisko Gazety Polskiej i wiele mediów lokalnych, także wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że te kilkaset osób podjęło to zobowiązanie, bo my z tego zobowiązania naprawdę będziemy rozliczać tych kandydatów, którzy podpisali deklarację. Tym wszystkim osobom dziękujemy. Jeżeli chcecie Państwo sprawdzić, czy u Państwa w okręgu konkretna osoba podpisała tą deklarację, to dzisiaj na stronie goń bolszewika kropka p l pewnie późnym wieczorem pojawi się pełna lista i będziecie mogli Państwo to sprawdzić. Jeżeli chodzi o Warszawę i Mazowsze, tych, tych kandydatów jest najwięcej, więc prawdopodobnie Państwo takiego kandydata u siebie znajdą. I oczywiście zachęcam do tego, aby głosować na tych kandydatów, którzy to zobowiązanie podpisali, a nie na tych, którzy tego nie zrobili, bo nawet z porządnych list kandydaci odmawiali. I takim kandydatom my też powinniśmy odmówić oddania głosu. Dziękuję bardzo, a teraz oddaję już głos e, panu doktorowi Kawęckiemu i przechodzimy do właściwej części spotkania. Przypomnę tylko, że tematem głównym tego wydarzenia jest polska droga do niepodległości, jak również, i myślę, że to nawet jest bardziej ważne, ta współczesna tradycja niepodległościowa, czyli czym ta niepodległość jest dzisiaj, czym obóz niepodległościowy, obóz patriotyczny jest dzisiaj, czym się powinien zajmować, czym się powinien kierować, że oddaję głos panu doktorowi Kawęckiemu.
Dziękuję bardzo. To jeszcze w nawiązaniu do akcji, którą Stowarzyszenie KoLiber podjęło. Państwa, mam takie wrażenie, że w zasadzie chyba po raz pierwszy w tej debacie publicznej przed wyborami samorządowymi wreszcie pojawiły się jakieś takie elementy ideowe. E, oczywiście w jakimś takim ograniczonym zakresie, e, ale, ale wystąpiły. Mam takie wrażenie, że przede wszystkim na pierwszym miejscu został poruszony problem rodziny. Praw rodziny, praw wychowawczych rodziny, polityki prorodzinnej, która, która może być prowadzona na poziomie samorządu. To między innymi akcja też właśnie Uhonorowania certyfikatami kandydatów przyjaznych rodzinie, która została podjęta, i właśnie akcja Pogońmy właśnie bolszewików z samorządu. I to są te dwa elementy, które tworzą w moim przekonaniu nową jakość w tej, w tym dyskursie, można powiedzieć, samorządowym, bo dotychczas chyba było tak, że taka narracja została niestety narzucona, że kwest- że polityka w zasadzie powinna nie dotykać samorządu, że samorząd to jest poza polityką i y, drogi, wodociągi, y, nie wiem, kanalizacje, no to to wszystko to są sprawy, które nie są związane z polityką y, i tu można mieć różne poglądy i tak dalej. Natomiast wydaje się, że y, tak naprawdę to są y, te, te dwie kwestie, to znaczy kwestia wartości, kwestia pewnych zasad ideowych i kwestia właśnie tych spraw ekonomicznych, ten obszar ekonomiczny, to są dwie rzeczy zupełnie powiązane ze sobą i równie ważne i nie można je oddzielać. Natomiast no, wydaje się, że też widać, proszę Państwa, że te błędy są nie tylko na górze. Jak trzeba by wypić, to też bardzo dużo na te, za te błędy, które są na dole, to znaczy w samorządzie, bo w samorządzie też są patologie. E, takie, taka rutyna, można powiedzieć, e, którą no, wykazują, że tak powiem, często władza wykonawcza, wójtowie, burmistrzowie, w dużym stopniu także radni. A to wynika jednak, uważam, z tego, że właśnie narzucono taką narrację, że samorząd powinien być bezpartyjny, apartyjny, poza polityką. Oczywiście tu nie chodzi, żeby upartyjniać ten samorząd, ale ja mam większe zaufanie, jak wiem na przykład, że, że, że są partie prawicowe. Jeśli wiem, że Kongres Nowej Prawicy, to wiem, czego się można spodziewać, prawda? Jeśli wiem, że to jest Prawica Rzeczypospolitej również, czy inne ugrupowania. I wtedy wiadomo, jest jak gdyby pewna przejrzystość. Natomiast te wszystkie komitety takie bezpartyjne różne, ponadpartyjne, jakieś wspólnoty przeróżne, lokalne, to po prostu no, budzą, że tak powiem, mniej, przynajmniej mojego zaufanie. Często jest tak, że szczególnie Platforma Obywatelska w różnych miastach, w różnych ośrodkach, na Mazowszu również, występuje właśnie pod tymi hasłami. No ale Państwo, gdybyśmy zobaczyli, co jest na Mazowszu, to oczywiście nie będę już chodził w ten temat, jaka jest sytuacja Sejmiku Mazowieckiego, to jest dramat. To jest po prostu rzeczywiście totalne bankructwo, do czego doprowadziły rządy P S L u i Platformy Obywatelskiej. To jest po prostu sytuacja no, no, dramatyczna i, i nie dziwię się, że, że ci działacze Platformy Obywatelskiej próbują, że tak powiem, uciekać, gubiąc często ten swój szyld w imię właśnie tych jakichś takich lokalnych stowarzyszeń. Natomiast ten temat, który został tutaj podjęty, który został wywołany dzięki tej inicjatywie, Został jak gdyby upubliczniony, został wprowadzony do pewnego tego dyskursu, powiedziałbym, publicznego przed wyborami samorządowymi. Wiemy, jak to wyglądało, wiemy, jakie były zachowania, ale były różne sytuacje, prawda? Mamy, ma, mamy myślę tutaj Nowy Sącz na przykład, Szczecin czy inne miejscowości, gdzie zostały podjęte różne akcje na rzecz dekomunizacji. Niestety ze strony władz samorządowych ta postawa była często przeciwna tym inicjatywom. To też daje wiele do myślenia. Podobnie jak taki obrazek z jedenastego listopada z Marszu Niepodległości, gdzie takie dwa obiekty były <laughs> najbardziej chronione przez policję, to jest ta tęcza na Placu Zbawiciela i tutaj ten pomnik sowiecki, żołnierzy sowieckich w Parku Skaryszewskim. To też jest takie symboliczne podkreślenie, jak to wygląda. A zatem to jest dopiero ta akcja. Ja jestem bardzo ciekawy, jakbyś spotkalibyśmy się, nie wiem czy w tym lokalu, ale gdybyśmy się spotka- gdy się spotkamy na przykład za cztery lata, gdy minie ta kadencja samorządu, jaka będzie sytuacja? Ja nie potrafię też tego odpowiedzieć. Czy, czy w ogóle będzie jakikolwiek jeszcze e, ślad po tych właśnie komunistycznych e, właśnie na nazewnictwie, po tych komunistycznych różnych symbolach perelowskich i nie tylko perelowskich, bo tak z, z okresu drugiej wojny, a nawet z, drugi, z okresu drugiej Rzeczpospolitej. Czy, czy, czy jeszcze będą ulice, czy będą jeszcze pomniki? Obawiam się, że, że niestety może, może tak być. Chociaż cztery lata to jest ten czas, który no, bardzo sobie z drugiej strony nie wyobrażam, żeby po prostu jeszcze te relikty komunizmu po prostu pozostały. Ale to jest dopiero pierwszy etap. Drugim etapem oczywiście musi być przywróca-, przywrócenie pamięci tym polskim bohaterom, którzy na to zasłużyli. Żołnierzom, ludziom ze świata polityki, kultury, wszystkim, którzy oddali swoje życie, siły i umiejętności dla Polski niepodległej, ale to jest też elementem tego właśnie zobowiązania kandydatów do samorządu, także to działanie pozytywne. Czyli na razie mamy takie działanie, powiedziałbym, defensywne, wyrzucanie tych symboli komunistycznych, później trzeba przystąpić do tych działań pozytywnych, więc jest to na pewno druga, długa droga, ale absolutnie niezbędna, więc inicjatywa jest oczywiście bezcenna. Niestety wydaje się, że żyjemy w takim okresie, jak to Felix Koneczny nazywa, takiego koło błędu, czyli jest takiego e, życia podwójnego, etyki, cywilizacji, a Koneczny mówi, że nie można być cywilizowanym na dwa sposoby, bo jak się jest cywilizowanym na dwa, na dwa sposoby, państwo jest cywilizowane na dwa sposoby, naród, e, życie w ogóle publiczne, to to po prostu to doprowadza do upadku. Czasem jest to sytuacja jeszcze gorsza niż taka sytuacja jednoznacznie była w komunie, że wiadomo było, prawda, gdzie jest czarne, gdzie jest białe. Tutaj wszystko to jest zamazane. Myślę, że w tym szaleństwie jest oczywiście metoda.